Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek zaczniemy od wymiany linki, bo niestety podczas ostatniej przygody mi niestety pękła tutaj w rolgazie. No i jak widzicie, musiałem wracać, ciągnąć tak linkę. No więc zabieramy się do wymiany. W międzyczasie sobie wyczyszczę też od razu filtr. Potem jeszcze wyczyszczę łańcuch. No można powiedzieć, przygotuję go po prostu do jazdy w teren. Także zabieramy się za rozkręcanie go powoli. Z wkrętareczką idzie to dwa razy szybciej. Poezja. No i mamy dostęp już do linki. Także uuu, nie będzie chyba takie proste. Nie wiem, czy ściągnę tą linkę od pompki z tego miejsca. Także będzie ciekawie. Dobra mordki, udało się. Poradziłem sobie tutaj od góry. Wystarczyło, że naciągnąłem od spodu tą pompkę i tym przyrządem sobie potem wypchnąłem tą linkę i dało radę, także jest już z górki. Wyciągamy tylko to, przepustnicę jeszcze i lecimy. Przed zamontowaniem linki jeszcze sprawdziłem sobie kolor na świece, czy czasem nie trzeba coś dłubnąć przy gaźniku, ale jak widzicie, jest kawa z mlekiem, jest idealnie, także gaźnik mamy idealnie wyregulowany. Zabieram się za wkręcenie tej świecy i przystępuję do dokończenia składania linki. Bierzemy się za filtr. Linka już jest założona, troszeczkę się z tym pierdzieliłem, ale elegancko teraz wszystko działa, nasmarowane. Także pozostaje mi tylko skręcić bak. No tak jak widzicie, bak już w sumie założyłem, plastiki poskręcałem. Zostało mi w sumie teraz tylko wyczyścić filtr, więc pokażę wam, jak ja to robię. Nie jest to żaden instruktaż, no ale tak jak mówię, pokażę wam, jak ja to robię. No na samym początku przygotowałem sobie taki pojemniczek z benzyną. No i cały filtr po prostu wkładam, wyciskam stary olej, którym go nasączyłem. No i przy okazji wszystkie syfy. Potem go wyciągam.
Wyżymuję i powtarzam tą czynność kilka razy. Gdy filtr już wygląda mniej więcej tak, potem go następnie osuszamy, e, przedmuchujemy i możemy zacząć go wtedy nasączać olejem. Gdy mamy już filtr cały wysuszony, następnie biorę właśnie sobie taką szczelną siateczkę, wlewam olej, akurat w, przypa- w tym przypadku Valvoline, nie musisz tak aż pokazywać. Wlewamy troszeczkę do siatki, wrzucamy tam filtr i zaczynamy to wszystko wygniatać. I później powinien wyglądać on mniej więcej tak. Widzicie, że praktycznie cała jego powierzchnia została nasączona. I taki potem oto filtr zostawiamy sobie na około dwanaście a dwadzieścia cztery godziny do wyschnięcia, a następnie go zakładamy. Ok, gdy filtr już siedzi na miejscu, zakładamy akumulator i przystępujemy do składania crossa już do samego końca. No i mikilon już w pełni złożony, także można śmiało wyruszać w teren.
No fajnie Mikilon wyciąga.